Ogólnie ten Ramus, który dostałem, to fajny jest nawet. Obrońca Duriana. Tylko on jest nowy, więc trochę kosztuje.
<clears throat> Obrońca twojej starej. Yeah.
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 Oh yeah.
Ej.
Same.
Yeah. Ja na przykład, ale śliczny chłopiec, cześć Madziu. Ale śliczna dziewczynka.
Hello, Madzia.
Jak ci idzie montowanie? Bo Madzia jest moją montażystką, nie wiem czy wy wiecie, ale Madzia jest montażystką i robi super robotę.
Yeah, boy.
To Madzia, ty to szybko jebłaś, kurwa, w trzy dni zmontowałaś godzinny materiał. Ale powiem ci, że masz tak duże predyspozycje do tego montażu, jakby czujesz, czujesz po prostu. Zaraz mnie pojebie.
No to moto live odcinek z montażystą.
Zerat, pierdol się.
No, nie.
No kurwa, kurwy głupie.
Chciałem do ciebie dojść, ale z tym healem.
Chciałeś dojść do mnie? No dobra. Następnym razem możemy to załatwić.
Nie marudź. Bo cię zostawię na tym bocie.
No już wystarczająco często mnie zostawiasz, stary kurwa. Bez różnicy. Kacper, nie warto się denerwować. To, że ja coś niestety nie umiem innych słów, tylko <laughs> z którym podkrada kile, to inna sprawa. Ale nerwy nie musisz denerwować, kochany. No ja tego nie powiedziałem, ty to powiedziałaś, tak? Ja nie uważam, żeby ja coś był... Przecież ja coś dobrze gra, na przykład Rel. Ale nie gra często.
Trochę za szybkie dziecko.
A gdzie ty tam tak głęboko? Albo naucz się grać pajkiem.
Nie, tego gówna nie tykam.
Jak będziesz kradł, to przynajmniej będę dostawać pieniądze też. Za kurwa... Jak ja nie lubię takich ludzi.
I tak zrobiłem trzema walkami więcej niż Paulina. <laughs>
Boże.
Wiem, śmieję się cicho tam. Paulina to słyszy. A tobie ilu brakuje?
Gówno, kurwa.
I tak mi nie produkuje tego, co potrzeba.
Jacku, powiedz mi, czemu ty nie grasz M F-ką?
Mm, I don't know.
A, za gówno.
No, miniony mnie blokują.
No co za suka, kurwa. Co za suka. Trzeba było wziąć tę miskę, a nie... Ale nic nie sugeruję. Paulinka, nie bądź niemiła.
Znalazłem.
Widzę. No ja pier... Czemu oni są zawsze w dobrym czasie, w dobrym miejscu?
Dzięki, Diana, naprawdę.
Aha.
No to za sukinsyn, no. Pod wieżą mnie kurwa robi. Jednak się skusiłaś.
Eee,
Hej.
Cześć.
może jeszcze więcej.
Teraz brzmisz, jakbyś mówiła z jakiegoś akwarium.
Może jeszcze...
Twój mikrofon, Paulinka, ewoluuje.
Co jest tym durną postacią nie tak?
Tak, bo on ewoluuje, ponieważ włożyłam ją w inną dziurkę.
Ja pier... co?
<laughs> Musiałam, ponieważ w chyba jednej dziurce mi robi problemy, bo mówię, laptop mi tnie i kurwa piszczy tak i ja takie no i chuj. Tak.
Hm.
Musiałam niestety włożyć inną dziurkę i dlatego brzmię tak, jak brzmię. Tak.
Co ci Paulinka nie działa, bo ja nie rozumiem.
No bo on, laptop nagle zaczyna mi, zacina się, myszką mogę sobie poruszyć i robi pi.
<laughs> On po prostu they about to boom.
Kurwa.
<laughs> I about to boom.
No i on robi, twój laptop wykrył problem, trzeba zaktualizować coś. Tarararara, ja takie, no chuj.
A zaktualizowałeś sterowniki wszystkie?
Tak. On ma kurwa problemy ze sobą. On ma dzisiaj okres. Laptop jest kobietą.
Nie no, flexy to tam flexy, weź ty.
Podziękuję. Grałam, grałam raz Irelią, grałam raz Irelią na topie.
No chodź.
Później kurwa jungler oraz midlaner spluł się do mnie, że wszystko nafidowałam. Pierdolę takie granie.
Nie, nie, tak.
Jeszcze myślałem, że zaraz, że zaraz powinno być powiedziane your turret has been destroyed, your A D carry has been destroyed.
Dziękuję.
<laughs>
<laughs> Ja tu piszę our bot lane. Jo, co to kurwa było?
No chodź.
To był mój talerz z kolacji. Jeśli to wygramy, to absolutnie nie dzięki nam. Tylko tej Kayle.
W sumie racja.
Trójkę na mnie.
Trójkącik na ciebie leciał, ja cię zazdroszczę.
Ty ten sernik, to on co, poszedł sernik
I Febryty.
No
kurwa piec, czy co?
to mnie wydupcył.
E, e, e! Pierdolony Brytyjczyk.
Jezus.
Ja zamiast grać w tego, w jakiegoś hor- w jakiś horror na Halloween, ja po prostu odpalę ligę i tak się zesram.
<laughs>
Ej, czy żyje moja kurwa ekspreso? To jest chuj w dupę mi.
No he's thinking about me even I own that's sweet I guess
Nie, nie, nie.
O.
so.
No koleżanko, chodź.
Ja nie wiem, Paulinka po prostu zbudowała z jakiejś team i bije.
Okej. Może, może się uda?
Ej, przepraszam bardzo, ty go zbudowałeś!
Może,
Ty go zbudowałeś!
może jakimś trafem po prostu tak.
Serio? Ale jestem zajebisty.
Let's go! O, oszukista, Pyke cheatuje.
No jak czytuję?
No zabił mnie. D. X D, po chamsku. Dobra.
Kurwa, no ten Pyke to mnie doprowadza do szału, nie?
Teraz już na pewno nie będzie miał.
Z osłabieniem gra na Aramie.
Masz.
<laughs> Zaś ten Pyke, no.
Kurde!
Back together.
Uuu, close one.
No, smyrnęło mnie po pipie.
Uwaga.
Iu. Ability power. Moc umiejętności.
Moc umiejętności.
Nie, trafił mnie! Haha, frajer.
Airfryer? Włączyłem playlistę R and B, a leci Pitbull. <laughs> What the fuck? No, ja też skoczę do kibelka.
Czy ty też zastanawiasz się, po co to wszystko? Jaki jest tego sens? Dokąd zmierzamy? Super, ja też nie. Wpadnij na nasze kanały na Twitch, zaobserwuj je już dziś i nadrób zaległości. Obserwuj nas również tutaj, zostaw łapkę, komentarz i wpadnij na nasze profile na Instagramie oraz na mojego TikToka. I Kaspra też. Bajo!
Pumcia poszła.
Co? Uuu.
Mhm.
Nie no, pijana ta M F K.
No kurwa.
Hej!
Co się stało?
Paco chciał mnie zamknąć w swoim trapie. A ja nie jestem into B D S M. <laughs>
Proszę się uspokoić.
Wiecie, o co chodzi.
Żeby ci ser nie skisnął.
Taki fanowski skin do Shaco, <laughs> jako na przykład Morawiecki.
Politako.
<laughs> Politako. Ej, bez kitu. I jak robi R-kę, to się taki robi Morawiecki i Kaczyński. <laughs> No przecież genialny skin.
Nie. Nie, no ty...
Jeżeli ktoś umie w modowanie, bierzcie jak za darmo.
Nie, starczy, że...
Idziesz do domu.
Starczy, że Riot zrobił e, K D A Gragas. Starczy.
No i co, hot.
Rychu, co ty robisz?
A wiesz, jakie jest rozwinięcie skrótu yy, K W miecz?
Bierz killa.
Królewsko Wielki Miecz.
Kurewsko. To nie, tam nie ma królewsko. <laughs>
Powiedziałem królewsko, ty głuchy jesteś po prostu.
A. Nie, to ty mówisz z pełnymi ustami. Najpierw, najpierw połknij. <laughs> Akurat nie popłaca.
Cześć ProDidi, nowy odcinek na kanał czy coś innego? Nowy odcinek Madzia montuje, będzie za niedługo, no. A co, masz coś do montowania?
Tralalala, zium. To nie zdążyłam.
No muszę napisy dokończyć.
I w piątek będzie odcinek z D B D.
Mogę kogoś zerkować.
Z B D S M, co?
A, dokładnie!
No kurwa.
Jeszcze jak?
Uuu.
Dla wspierających, jak się pojawią. <laughs>
Kurwa, kupuję.
To jest klon.
No, nienawidzę tej M F-ki. Boże, jak ja gardzę tą rudą szmatą. Kto gra tą waj?
No.
Ja coś, jakie to było pierdolnięcie od niechcenia.
Ja. <laughs> Nie trafiłem pierwszego.
<laughs>
No ta, miska mi zawaliła.
O, nie trafiłem.
Śnieżka mi brakuje.
Miska ci zwaliła?
Au. Ej, czekaj, a z tego streama będzie odcinek czy coś?
Nie wiem, zastanowię się.
Strasznego.
Dziękuję.
Dobra, to jak... Ja, smacznego, jak będzie, to pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
Moje teksty mi kradniesz, typie.
<laughs> Kacper mnie zapnie. Hej!
Co?
<laughs>
The fuck?
Co? Ej, gdzie to, gdzie to powstało? <laughs> Bo ja nigdzie tego nie widzę.
Co to są za...
Kasper, wydali cię.
A Madzia napisała, Kasper cię zapnie sernik. Pisała takie coś.
Kto tak napisał?
The fuck?
Dokładnie.
I gdzie?
Nie, Adzia na twoje...
Na twoim czacie, jak pilnujesz? Halo? Dobra, chyba boli konia, czekaj.
E, do... Nice.
Czemu Paulina to powiedziałaś nice?
Mali konia, nice.
Witaj użytkowniku. Właśnie obejrzałeś odcinek zmontowany przez Maqu. Dziękuję za uwagę i słyszymy się, mam nadzieję, za tydzień. Wszystkiego smacznego i naura!